Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka. Drodzy, chciałbym dzisiaj zrobić przegląd w odkładach, które zrobiłem. Jest ich trzy. Te matki są z tych mateczników, które wycinałem i przekładałem do koreczków. Jak ktoś oglądał wcześniejszy taki film. No zobaczmy. Zobaczmy, czy tu jest matka w tym odkładzie. Mróweczki przy lesie. Moment są. Tutaj damy im troszeczkę, żeby sobie tu mogły przejść. Już troszkę mają na kroku. Nie daję im akurat nic, bo pożytek już wystąpił, niech pracują. Chociaż to jest odkład taki trzyramkowy, w zasadzie dwuramkowy. Trzecia to jest taki dodatek. Był czerw. Szukam matki. Została poddana w sztucznym mateczniku. No, ruch wielki się robi. Zobaczmy na drugiej stronie. To był ten koszyczek, którym poddawałem. Przedtem na zapałce robiłem, teraz są takie koszyczki gotowe, można kupić. Do następnego razu. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich.